Witam serdecznie. Proszę zobaczyć, jak można rozwiązać takie zadanie. Jacek z okazji Dnia Kobiet przygotował napój. Połączył 2,1 litra soku i 6,7 litra wody. Ile litrów napoju przygotował Jacek? Oczywiście należy dodać objętość soku, jak również objętość wody. No niestety tu mamy w pierwszym przypadku jest to liczba mieszana, w drugim przypadku ułamek dziesiętny. Ja zamienię ten ułamek dziesiętny na ułamek zwykły. Czyli przepisuję pierwszą liczbę 2 1 czwarta, dodać 6 całych i 7 dziesiątych, tak? Bo siódemka jest na pierwszym miejscu po przecinku, czyli tutaj jest 1 0, 7 dziesiątych. No i teraz niestety przy dodawaniu ułamków zwykłych musimy sprowadzać do wspólnego mianownika. Mamy czwórkę i mamy dziesiątkę. Czasami niektórzy od razu wiedzą, jaki będzie wspólny najmniejszy mianownik, ale ci, którzy nie wiedzą, to mogą zrobić taką rzecz, że 4 razy 10, tak? 4 razy 10 to jest 40. Ja teraz tak to zrobię w tym przypadku. Czyli dwie całe przepisuję, wspólny mianownik 40, dodać 6 całych przepisuję, wspólny mianownik 40. No i teraz jakie będą liczniki? 40 podzielić na 4 to jest 10, więc 1 razy 10 to będzie 10. Tutaj 10 razy ile to jest 40? Razy 4 oczywiście. Więc górę, licznik również mnożymy przez 4. 7 razy 4, 28. No i teraz całości do całości, 2 plus 6 to jest 8. 40 mianownik jest wspólny, więc zostaje bez zmian. 10 plus 28 dodaję liczniki, to jest 38. No i teraz widzę, że licznik i mianownik, czyli góra i dół, są to dwie liczby parzyste, więc mogę skrócić przez 2. Czyli przepisuję ósemkę bez zmian i teraz 40 na 2 to jest 20, 38 na 2 to jest 19. No i już mogę podać odpowiedź. Jacek przygotował 8,19 litra napoju. Dziękuję bardzo i życzę miłego dnia.